W mroźny, szary świt, który wdzierał się przez nieszczelne okno kuchni, Zosia budziła się zanim jeszcze pierwszy promień słońca musnął wierzchołki starych lip za domem. Jej drobne dłonie, zgrubiałe i popękane od ciągłej pracy, automatycznie sięgały po wiadro z wodą, a zmęczone, niewyspane ciało poruszało się z precyzją wyuczoną przez lata brutalnej codzienności. Nie pamiętała innego życia, tylko to jedno, życie sieroty na łaskę ciotki i wuja, którzy z każdym dniem zdawali się coraz bardziej zaciskać pętle wokół jej i tak już skromnego istnienia, pozbawiając ją resztek dziecięcej niewinności i nadziei. Każdy oddech wydawał się kosztować ją więcej niż to, co otrzymywała w zamian. Ciotka Elżbieta, postawna kobieta o surowym spojrzeniu i wciąż skrzywionych, wiecznie niezadowolonych ustach, widziała w Zosi jedynie parę rąk do pracy, siłę roboczą, którą można było wykorzystać bez wyrzutów sumienia. Wuj Stanisław, zawsze milczący i ociężały, pozwalał na to bez słowa sprzeciwu, czerpiąc z sytuacji ciche zadowolenie, a jego obojętność była równie bolesna, co jawne okrucieństwo ciotki. Dom, który kiedyś należał do rodziców Zosi, miejsce pełne ciepła i miłości, a które powinien być jej ostoją i dziedzictwem, stał się jej więzieniem, a ona sama darmową służącą, pozbawioną wszelkich praw. Sprawiedliwość, tak głęboko zakorzeniona w sercach Polaków, zdawała się omijać to jedno małe gospodarstwo, ukrywając się za zasłoną pozorów i zamówienia. Każdy dzień był powtórzeniem poprzedniego. Mycie naczyń w lodowatej wodzie, szorowanie podłóg, gotowanie obiadów dla ciotki i wuja, którzy z rzadka raczyli ją spojrzeniem, a następnie ciężka praca w polu od świtu do zmierzchu. Za to wszystko otrzymywała resztki ze stołu, często nadgniłe lub ledwie jadalne, i miejsce do spania na zimnym, wilgotnym strychu, bez ogrzewania. Nadzieja, że coś się zmieni, dawno już przygasła, ustępując miejsca cichej rezygnacji, która coraz mocniej osiadła na jej młodej duszy. Lecz gdzieś głęboko, w zakamarkach jej serca tliła jeszcze nikła iskierka, nieokiełznana chęć przetrwania, odziedziczona po matce, o której pamiętała tylko niewyraźne obrazy, delikatny zapach jej perfumów i ciepły dotyk, który tak nagle został jej odebrany. Wspomnienia o rodzicach były jak odległe, blaknące obrazy na starym płótnie, malowane w odcieniach złocistego słońca i szmaragdowej zieleni pól.
Czas zacierał kontury ich twarzy, rozmywał brzmienie ich głosów, ale uczucie bezpieczeństwa, jakie dawała ich obecność, ciągle tkwiło w jej pamięci, niczym cenny skarb ukryty pod warstwami cierpienia i zapomnienia. Zosia często w myślach wracała do tych ulotnych chwil, zwłaszcza gdy była sama, próbując przywołać choćby fragment tamtego szczęśliwego świata, by choć na chwilę uciec od brutalnej rzeczywistości. Te krótkie momenty były jej jedyną ucieczką, jej cichym azyłem. Po śmierci rodziców Zosi, którzy zginęli tragicznie w wypadku drogowym, świat dziewczynki wywrócił się do góry nogami. Rodzice, ludzie uczciwi i pracowici, zgromadzili niewielki, lecz solidny majątek, który miał zapewnić Zosi spokojną i dostatnią przyszłość. Formalnie wszystko odbyło się zgodnie z prawem. Dokumenty, napisane drobnym maczużkiem i podpisane w pośpiechu przez pogrążonych w żałobie krewnych, przekazywały opiekę nad dziewczynką i, co istotniejsze, zarządzanie jej dziedzictwem w ręce ciotki i wuja. Nikt z zewnątrz nie kwestionował tej decyzji, a sędziwy notariusz, który spisywał testament, zdawał się ufać pozorom i szlachetnym intencjom przedstawionym przez opiekunów. Wcesem zarządzanie przekształciło się w bezwzględną grabież dokonywaną pod płaszczykiem troski o sierotę. Rodzinna posiadłość, która powinna być zabezpieczeniem przyszłości Zosi, stawała się coraz bardziej zaniedbana, a pieniądze za sprzedaży części ziemi i zbiorów magicznie znikały w kieszeniach ciotki i wuja, trafiając na ich konta lub będąc przeznaczane na ich własne coraz bardziej wystawne potrzeby i przyjemności. Dla Zosi to oznaczało nie tylko utratę materialnego dziedzictwa, które przecież było jej, ale przede wszystkim utratę godności i poczucia przynależności, której tak bardzo potrzebowała. Traktowano ją nie jak członka rodziny, a raczej jak intruza. Niechciany ciężar, którego obowiązki były jasno określone, a prawa żadne. To było jasne pogwałcenie każdej moralnej i prawnej zasady, budzące głębokie oburzenie. Ciotka Elżbieta nie szczędziła Zosi słów krytyki i poniżenia. Każde potknięcie, każda chwila odpoczynku spotykała się z ostrą reprymendą, często wykrzykiwaną przy sąsiadach, by wzmocnić efekt uponiżenia. Jesteś tu tylko dlatego, że nikt cię nie chciał. Musisz odpracować swój chleb, sieroto, a i tak jesz za dużo. Te słowa, wypowiadane z lodową obojętnością, raniły Zosię głębiej niż wszelkie uderzenia. Wuj Stanisław, choć mniej wylewny, wzmocnił jej cierpienie swoim milczącym przyzwoleniem i nieobecnym spojrzeniem, które dawało jej do zrozumienia, że jest niewidzialna, nikomu niepotrzebna, jedynie zbędnym balastem.
Wieś, z jej nieodłączną siecią plotek i szeptów, obserwowała, lecz milczała. Ludzie widzieli wychudzoną dziewczynę, ciężko pracującą od świtu do zmierzchu i widzieli dostatny stół u ciotki i wuja, pełen wykwintnych potraw i świeżego chleba, podczas gdy Zosia zadowalała się okruchami. Czasem szeptali między sobą o biednej Zosi, ale nikt nie ośmielił się podważyć autorytetu Elżbiety, której język był ostrzejszy niż nóż, ani nie dostrzegał cichych łez Zosi, skrywanych za murami udawanej obojętności i kamiennej twarzy. Sprawiedliwość, niczym gęsta mgła, otulała ich wszystkich, zasłaniając bolesną prawdę, a strach przed konsekwencjami skutecznie hamował wszelkie próby interwencji. Gdy noc zapadała i dom pogrążał się w ciszy, Zosia, wyczerpana fizycznie i emocjonalnie, wspinała się po skrzypiących drewnianych schodach na strych. To był jej azyl, jej więzienie, a zarazem jedyne miejsce, gdzie mogła na chwilę odetchnąć od nieustannej presji. Zimne, ciemne poddasze, wypełnione starymi rupieciami, zakurzonymi meblami i gęstymi pajęczynami, było jedynym miejscem, gdzie mogła być sobą, gdzie nikt nie widział jej łez ani jej niewypowiedzianego cierpienia. Tam, skulona pod starym, podartym kocem, który ledwie chronił ją przed przenikającym chłodem zanikającym przez szczeliny w dachu, opłakiwała swoje straty rodziców, dzieciństwo, które nigdy nie miało szansy się rozwinąć, i przyszłość, która wydawała się być jedynie mglistą pustką bez nadziei. Mróz wdzierał się w kości, a bolesna samotność duszę, sprawiając, że każda noc była dla niej długą torturą. Często zasypiała z pustym żołądkiem, a sny były jedynym ukojeniem, choć rzadko kiedy przynosiły prawdziwy spokój. Dni mijały i z każdym kolejnym w Zosi narastał poczucie beznadziei. Była zrezygnowana. Jej oczy straciły blask, a uśmiech stał się odległym wspomnieniem, prawie zapomnianym. Czasem zastanawiała się, czy ma siły walczyć dalej, czy w ogóle żyć. Czy nie byłoby łatwiej po prostu się poddać i zniknąć. Myśli o ucieczce były kuszące jak słodka obietnica wolności, lecz dokąd ja by się poszła? Bez pieniędzy, bez znajomości, bez żadnego wsparcia, była tylko bezbronną sierotą skazaną na los, który zgotowali jej okrutni opiekunowie. Ta myśl bolała najbardziej, świadomość własnej bezsilności i braku jakichkolwiek perspektyw. Często w ciemnościach strychu Zosia szeptała imię swojej matki. Czuła jej obecność niczym ulotny zapach starych kwiatów, próbując sobie przypomnieć jej głos, jej uśmiech, delikatny szept piosenek, które nuniła do snu, kołysząc ją w ramionach.
Te krótkie chwile, choć ledwie uchwytne, przypominały jej, że kiedyś była kochana, że należała do kogoś, że miała rodzinę. To było jedyne, co trzymało ją przy życiu, cienka nić łącząca ją z przeszłością, z lepszym światem, który wydawał się coraz dnia bardziej odległy i nierealny. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy burza szalała na zewnątrz i ulewny deszcz bębnił o dach i szyby, ciotka Elżbieta w złym humorze wysłała Zosię na strych po stare, nieużytkowane naczynia, rzucając jej przy tym złośliwe uwagi o jej nieudolności. Zosia z rezygnacją wspięła się po schodach. Podczas przeszukiwania ciemnych zakamarków pod stertą pożółkłych obrusów i zapomnianych ubrań w starej, drewnianej skrzyni natknęła się na coś niezwykłego. Był to niewielki, oprawiony w wytartą skórę przedmiot, zapięty na mosiążną klamkę, który wyraźnie różnił się od reszty rupieci. Jej serce zabiło mocniej, jak dzwon w opuszczonej wieży, budząc w niej niejasne przeczucia. Zosia ostrożnie otworzyła poszarzłe strony. Delikatne, staranne pismo jej matki natychmiast przywołało dawno zapomniane uczucia, fale czułości i tęsknoty, której intensywność zaskoczyła nawet ją samą. Każde słowo było niczym ciepły dotyk, czuły uścisk, którego tak bardzo jej brakowało przez wszystkie te lata samotności. Dziennik, niczym most, łączył ją z przeszłością, z matką, którą straciła zbyt wcześnie, ofiarując jej namiastkę utraconego szczęścia i poczucia przynależności. Pierwsze wpisy dotyczyły dziennych spraw, drobnych radości i zmartwień typowych dla młodej matki. Zosia, czytając o ukochanych kwiatach matki, o jej planach na ogród, o marzeniach o przyszłości Zosi,